Co to są za liczby nad moją głową?
To jest liczba twoich kroków, głuptasie.
Obydwoje musicie wybrać nieskończona ilość robuxów czy nieskończona ilość kroków.
Ja wybieram nieskończone robuxy.
Ja wybieram nieskończone kroki. Dzięki tajemniczy nieznajomy. Cześć mamo, właśnie wróciłem do domu.
Cześć, synek. Mam nadzieję, że wybrałeś nieskończoną ilość pieniędzy. To by mogło nam się naprawdę przydać.
Nie mamo, wybrałem nieskończone kroki.
Nieskończone pieniądze to jedyna słuszna opcja. Jesteś wielkim rozczarowaniem.
Jesteś jedyną osobą, która wybrała nieskończone kroki. Jesteś jedyną osobą, która jest biedna.
A ile zostało ci kroków?
Czy to jest ważne? Mam dużo pieniędzy i mogę kupić, co tylko chcę.
Dobra, rozumiem, a teraz musimy iść, bo spóźnimy się na wycieczkę.
Nasza wycieczka zaraz się rozpocznie.
Proszę pana, ja nie chcę siedzieć obok Meksa, bo on jest biedny.
W porządku, załatwimy to.
Dlaczego jesteś taka niemiła?
Uwaga, uczniowie, zaraz nasz statek utonie.
Spokojnie, proszę pana, bo Mekso ma nieskończoną ilość kroków i na pewno da nam, abyśmy mogli uciec.
Co powinienem zrobić?